Witam wszystkich. Dzisiaj, moi drodzy, na podnośniczku Honda City L13Z1. Będziemy sobie sprawdzali sondę Lambda, będziemy sobie sprawdzali układ wydechowy z uwagi na pojawienie się błędu P0420, czyli wydajności układu katalitycznego poniżej progu. Jak to wygląda? A no zobaczcie sobie, sonda druga jest tutaj, cztery przewody, dwa białe grzanie, zasilanie, sygnał. I tu w tym przypadku ładnie poszło wszystko, bez grzania gazami. Do odkręcenia zalecam używać odpowiednie klucze, żeby sobie tutaj powierzchni nakrętki sześciokątnej nie zniszczyć, nie obrobić. Jak nie idzie, to po prostu użyć gazów, pobawić się odpowiedniego klucza, żeby sobie nie narobić problemów. W tym przypadku oczywiście poszło ładnie, nie ma żadnego problemu. To jest długi przewód, odpinamy sobie go z jednej, z drugiej strony, tam od komory jeszcze silnika wtyczka przy pierwszej sondzie, tam widzicie jest katalizator. Odepniemy sobie przewody, wyjmiemy sobie sondę, sprawdzimy sobie kamerą w środku, jak to wygląda. Od pierwszej sondy i tutaj od drugiej, zaraz sobie zobaczymy. I już ją wykręcam. Nie wiem, czy mi się uda palcami, tak? Oczywiście trzeba sobie wtyczkę poluzować, żeby nie urwać przewodu przy kręceniu. No i mamy ją. Wszystko oczywiście w oryginale. Później sobie spiszę numer, zobaczę sobie dostępność, czy będzie potrzebna, czy w ogóle coś jest dostępnego w zamienniku. Dobra. Powiem Wam, o dziwo, osłona termiczna odkręciła się, nie pourywały się tutaj te śruby. I zaraz sobie wejdziemy, zobaczymy, jak mi się oczywiście uda, bo jedną ręką używać kamery jest bardzo ciężko. Dobra. Może jakoś tutaj się wejdzie. Próbuję, żeby nie spadło. Lampka. O. Zaraz sobie zobaczymy od tej strony. Dobra. Teraz kwestia, czy mi się to uda zrobić jedną ręką. Czy mi się tego nie uda zrobić jedną ręką, ale widzę, że już bateria słaba.
Chyba niestety nie będę mógł tego Wam pokazać, bo bateria już pada. Bateria już pada. I chyba nic z tego nie będzie. Szybciutko. No niestety komunikat mamy. I chyba nie, niestety nie uda się. Muszę podłączyć.